Witam w kolejnej części naszego, naszej zabawy na kanale Zdrapujemy Zdrapki. Tym razem mamy nową zdrapkę. Jak widzicie, tu graficznie jest zupełnie nowa. Jest to Lotek, który wyszedł no, z tydzień temu. Zasady tej zdrapki są Wam znane, tylko przypomnę, że trzeba znaleźć słonia. Jeżeli będzie dwa razy słoń, to wygrywamy kwotę przypisaną poniżej razy dwa. No i co? No i ze zdrapka za złotówkę zdrapujemy. Zdrapujemy, ale ją się ciężko drapie, ojej. Najtrudniej chyba z tych wszystkich, które do tej pory drapałem. Ta warstwa jest taka, taka inna niż na tamtych zdrapkach była. O, jest słoń. Jest owca. Czy będzie drugi słoń? Nie ma drugiego słonia. Jest słoń i zobaczmy, jaka będzie, jaka będzie nasza wygrana. Zobaczmy, ile to będziemy mieli pieniążków więcej w naszym portfelu, czy, czy w ogóle będziemy mieli więcej niż złotówkę tutaj. Zazwyczaj to jest złotówka. O, jest ładnie. Dwa złote. Dwa złote. Szał. Będziemy mogli sobie za to batonika kupić. Teraz drapujemy kolejną. Drugą już naszą zdrapkę o nazwie Lotek, która wyszła około tygodnia, tygodnia temu. Oj, niestety nie mogę Wam tego tak pokazać, bo znowu dzisiaj jestem bez mojego super operatora, bez Bartłomieja. I niestety nie mogę pokazać, ale pokażę tutaj, że